Cześć wszystkim! W dzisiejszym filmie zajmiemy się tematem kodu usterki P0655, który oznacza problem w obwodzie sterowania wyjściem gorącej kontrolki silnika. W tym filmie wyjaśnię, co oznacza kod usterki P0655 i jakie są jego możliwe przyczyny. Pokażę, jak zdiagnozować problem i zlokalizować jego źródło. Omówię różne metody naprawy usterki, w zależności od jej przyczyny. Podzielę się kilkoma wskazówkami, jak uniknąć tego problemu w przyszłości. Jeśli masz problem z kodem usterki P0655, ten film jest dla Ciebie. Zapraszam do oglądania. Kod usterki P0655 oznacza problem z obwodem sterowania wyjściem gorącej lampy silnika. Jest to kod diagnostyczny OBD2, który wskazuje na nieprawidłowość w układzie elektrycznym odpowiedzialnym za zapalenie kontrolki Check Engine na desce rozdzielczej. Kod P0655 może mieć kilka przyczyn, w tym uszkodzony moduł sterujący silnika, ECM. ECM to komputer, który kontroluje działanie silnika. Jeśli ECM jest uszkodzony, może wysyłać nieprawidłowe sygnały do lampy silnika. Uszkodzony przekaźnik lampy silnika. Przekaźnik lampy silnika to element, który włącza i wyłącza lampę. Jeśli przekaźnik jest uszkodzony, lampa może nie zapalić się lub może świecić się cały czas. Uszkodzone okablowanie. Okablowanie między ECM a lampa silnika może być uszkodzone lub skorodowane. Może to powodować problemy z komunikacją między tymi dwoma elementami. Uszkodzona lampa silnika. Sama lampa silnika może być uszkodzona. Najczęstszym objawem kodu P0655 jest zapalenie się kontrolki Check Engine na desce rozdzielczej. Inne objawy mogą obejmować problemy z uruchomieniem silnika, spadek mocy silnika, zwiększone zużycie paliwa, nierówną pracę silnika. Aby zdiagnozować kod P0655, należy użyć skanera OBD2. Skaner OBD2 może odczytać kody usterek z pamięci ECM i wyświetlić je na ekranie. Po odczytaniu kodu P0655 należy sprawdzić następujące elementy. Moduł sterujący silnika, ECM, sprawdź, czy ECM nie jest uszkodzony. Przekaźnik lampy silnika. Sprawdź, czy przekaźnik lampy silnika nie jest uszkodzony. Okablowanie. Sprawdź, czy okablowanie między ECM a lampa silnika nie jest uszkodzone lub skorodowane. Lampa silnika. Sprawdź, czy sama lampa silnika nie jest uszkodzona.
Naprawa kodu P0655 zależy od przyczyny problemu. Jeśli problem jest spowodowany uszkodzonym ECM, przekaźnikiem lampy silnika lub oka, należy wymienić uszkodzony element. Jeśli problem jest spowodowany uszkodzona lampa silnika, należy wymienić lampę. Jeśli nie jesteś pewien, jak naprawić kod P0655, skonsultuj się z mechanikiem. Nie ignoruj kodu P0655. Może to prowadzić do poważniejszych problemów z silnikiem. Regularnie sprawdzaj swój samochód pod kątem kodów usterek, aby uniknąć poważniejszych problemów. Kod usterki P0655 oznacza usterkę w obwodzie sterowania wyjściem gorącej kontrolki silnika. Kontrolka ta jest odpowiedzialna za informowanie kierowcy o problemach z silnikiem, takich jak przegrzanie lub niski poziom oleju. Usterka w obwodzie sterowania może być spowodowana kilkoma czynnikami, w tym uszkodzony czujnik temperatury silnika, uszkodzony moduł sterujący silnika, ECM, uszkodzone okablowanie lub złacza, uszkodzona kontrolka silnika. Najczęstszym objawem kodu P0655 jest zapalenie się kontrolki silnika na desce rozdzielczej. Inne objawy mogą obejmować trudności z uruchomieniem silnika, nierówną pracę silnika, spadek mocy, zwiększone zużycie paliwa. Aby zdiagnozować kod P0655, mechanik będzie musiał użyć skanera diagnostycznego do odczytania kodów usterek z pamięci komputera pokładowego. Mechanik może również sprawdzić czujnik temperatury silnika, moduł sterujący silnika, okablowanie i złacza pod kątem uszkodzeń. Najczęstszym błędem podczas diagnozowania kodu P0655 jest wymiana czujnika temperatury silnika bez sprawdzenia innych możliwych przyczyn usterki. Innym częstym błędem jest nieprawidłowe zdiagnozowanie usterki jako problemu z modułem sterującym silnika. Kod P0655 jest poważnym problemem, który może prowadzić do uszkodzenia silnika. Jeśli zauważysz zapalenie się kontrolki silnika, ważne jest, aby jak najszybciej udać się do mechanika w celu zdiagnozowania i naprawy problemu. Naprawa kodu P0655 będzie zależała od przyczyny usterki. Jeśli usterka jest spowodowana uszkodzonym czujnikiem temperatury silnika, czujnik będzie musiał zostać wymieniony. Jeśli usterka jest spowodowana uszkodzonym modułem sterującym silnika, moduł będzie musiał zostać naprawiony lub wymieniony. Jeśli usterka jest spowodowana uszkodzonym oka lub złaczami, okablowanie lub złacza będą musiały zostać naprawione lub wymienione.
Jeśli masz kod P0655, ważne jest, aby jak najszybciej udać się do mechanika w celu zdiagnozowania i naprawy problemu. Ignorowanie tego kodu może prowadzić do uszkodzenia silnika. Oto kilka dodatkowych wskazówek dotyczących kodu P0655. Upewnij się, że używasz wysokiej jakości oleju silnikowego i filtra. Regularnie sprawdzaj poziom płynu chłodzącego. Nie przegrzewaj silnika. Jeśli masz jakiekolwiek pytania lub wątpliwości, skonsultuj się z mechanikiem.